Ja nie wiem, ja nie wiem, co tu się dzieje, z odcinka na odcinek jest coraz bardziej crazy w tym formacie. Piękni ludzie, witajcie w kolejnym odcinku tego pięknego formatu, gdzie komentujemy pięknie i kolorowo, jak sobie radzą ludzie z internetu z włoską kuchnią i przepisami. Dzisiaj mamy coś tak bardziej międzynarodowego, nie? Tak bardziej niekoniecznie z rynku polskiego, pomimo tego, że w Polsce wiele osób go kocha, ale zanim zaczniemy, disclaimer, jesteśmy tutaj, tak jak chyba widać dzisiaj wyjątkowo jeszcze bardziej, <laughs> jest to format przekomiczny, zabawny. Eee, jesteśmy tutaj, żeby sobie pożartować, tak jak wśród e, przyjaciół, znajomych i nie, niewinnych nieznajomych. Merytorycznie nie hejtujemy, nie, nie, nie chcemy hejtować, sam peace and love, chapeau bas. Nasz bohater tego odcinka jest to słynny, powtarzalny, <laughs> nie, nie powtarzalny, Jamie Oliver! Miał sieć włoskich restauracji w Wielkiej Brytanii, którą zamknął, zbankrutował, ponieważ ludzie krytykowali go, że tam nie serwują e, włoskie autentyczne jedzenie, tylko ala włoskie.
Stworzył włoską knajpę, gdzie nie serwowało tak...
Włoską sieć knajp. Nie włos, nie jedną, była cała sieć po całej Wielkiej Brytanii tych restauracji.
Ale jaja.
No i muszą zamknąć, bo zbankrutowały. Ten film się nazywa How to Make Classic Carbonara Jamie Oliver, czyli jak zrobić klasyczną carbonarę. My to już wiemy i wy też powinniście już wiedzieć, ale czy nas Jamie Oliver wie?
Pasta, cream, bacon. Cream?
O Jezu! Zaczął groźnie. No, przez chwilę było...
No to było taki, taki wiesz, do ciebie taki wink.
No, on wiedział. On wiedział, że kiedyś trafi na tym formacie.
We're gonna make spaghetti carbonara, a classic Italian dish. Pasta,
Ojej, czy się przyczepić do akcentu spaghetti carbonara?
On jest, on jest Brytyjczykiem, Amerykaninem?
Yeah, jest Brytyjczykiem.
To będzie zawsze bondziorno.
Bondziorno.
<laughs> Carbonara.
A cup of tea.
cheese, bacon. What's not to love, right? But it's really controversial. I wanna give you what I think is the
I mean, to nie jest kontrowersyjne danie. Po prostu jest jedno danie i koniec. To wszyscy, wszyscy na świecie oprócz Włochów zrobili z tego danie kontrowersję.
Nie, to Włosi zrobili kontrowersję.
Nie, Włosi mówią, tak się robi. Wszyscy w, na świecie mówią, nie, bo dobra, czyli oni zrobili kontrowersję.
Ale kto się denerwuje na to? Tylko Włosi.
So first up, guys, you only need five ingredients. Guanciale. This is the cured cheek of pork. And
Okej, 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 tak?
To nie jest tylko cheek, to jest też podgardle.
Dokładnie.
Czyli po angielsku? Podgardle.
<laughs> Underthroat. <laughs>
<laughs>
O!
as you can see, it's all about the fat. It's salted, it's got pepper, it's dried, and it's aged
Bardzo dobrze powiedział, że jest to dojrzewające, to nie jest wędzone, to nie jest gotowana wędlina i wszystko w nim chodzi, że ma taki zaromatyzowany tłuszcz.
smoked bacon, and you can get some pretty good results actually. But you can see this is quite lean. So try and get them to not cut off the fat because you need it.
Tutaj mówi, że można w razie czego używać bekonu i pokazuje różnicę między bekonem, pancetta i guanciale. Osobiście no bekon no nie, nie do końca się nadaje, to nie jest zupełnie ten smak. Guanciale jak najbardziej, używać pancetta w razie czego można, bo też ma dużo tłuszczu, ale już bekon, już taki boczek, to raczej nie. Więc e, tutaj okej, dobrze, ale nie za dobrze, nie?
Then most people use Parmesan, but actually
No wiadomo, no wiadomo, mówi parmezan, bo nie jest nauczony, że trzeba mówić parmigiano, reggiano lub grana padano, ponieważ są to nazwy strzeżone. Ale z tego co widzę, trzyma w ręce to, co wygląda autentyczny parmigiano. Ponieważ tutaj widzę, już są te takie kropeczki, które wynikają z tego parzenia tej skorupy.
Pecorino Romano, sheep's cheese, it's crumbly,
Ty, no przynajmniej się stara to powiedzieć, nie? Pecorino Romano. Stara się i ma ten składnik. A nie jak na przykład menu Dorotki, sorry, która w teorii wszystko wiedziała, a w praktyce wszystko źle zrobiła.
it's salty, free-range organic egg,
Ty, on rozbił to jajo.
No wiem.
<laughs> Bardzo ładnie, że ten black pepper nie jest już zmielony.
black pepper,
On jest w całości, czyli on będzie to na świeżo mielił, więc najwięcej aromatów wydoby w taki sposób.
and then optional garlic.
<laughs>
Ale dlaczego mówi, że jest opcja czosnku, jeżeli nie ma żadnej opcji czosnku? Mówimy, jest to makaron alla carbonara i koniec. Nie dodajemy jakieś rzeczy, nie dodajemy jakieś dodatki niepotrzebne.
First up, guys, grab the pasta
Szkoda, że nie używa takiej wysokiej jakości makaronu w momencie, kiedy używa wysokiej jakości składników, ponieważ mógłby mieć taki, taki makaron trafilato al bronzo, czyli ten makaron wydzielony przez te maszyny. Ja mówię miedziany, bo ja myślałem, że bronzo to miecz po polsku, a jednak ktoś skomentował, że to, że brąz, to jest brąz. Maszyny z brązu, nie? Widzicie? Ja czytam wasze komentarze.
into the water.
Oj, jak pięknie wrzucił.
By twisting it, it won't stick together. Put
Jezu, to normalnie taka przyjemność dla oka. Czuję tak, jakby ktoś mi pomasował oczy.
A tiny amount of salt in this water.
Uuu, uuu. Czy to jest aż taki gigantyczny błąd? Nie, ale woda się gotuje, solimy wtedy wodę, czekamy dziesięć piętnaście sekund i potem dopiero wrzucamy makaron. Nie jest tak, że wrzucamy makaron i potem solimy. Jeżeli już musimy się przyczepić do wszystkiego, to ja się przyczepię do wszystkiego.
And the guanciale is salty. This beautiful pasta takes eight minutes to cook.
Ja.
So I've got my guanciale. I'm gonna remove,
Tutaj bym powiedział, że jest troszeczkę ten błąd, co wszyscy robią, więc zaczynają od makaronu i w-, dopiero potem ro-, e, smażą guanciale, gdy guanciale, żeby wyszedł naprawdę tak jak trzeba, tak pysznie, chrupiąco, żeby się wytopił ten tłuszcz, no to potrzebuje swój czas i powinien być to pierwszy składnik, którym się zajmujemy.
take a nice centimeter slice of the guanciale, roughly chop this to about half centimeter chunks. Now, the pan is
No i co powiesz o tym krojeniu guanciale?
My jesteśmy już w stanie powiedzieć, jak to jest pokrojone, bo posiadamy taką wiedzę.
Ja myślę, że my jesteśmy w stanie powiedzieć.
No nie jest to pokrojone w paski.
I w każdym kawałku nie będzie dokładnie takiego samego em, fragmentu i mięsa, i tłuszczu. To po prostu może zepsuć ci smak, bo czasem trafisz na trochę tłuszczu, czasem na trochę mięsa.
Tak, jedno. No.
Ja, ja nie jestem potrzebny, ja sobie idę.
Myślę, że kolejne komentarze możemy poprowadzić już sami.
Now, the pan, it's cold. Turn it on to a medium-high heat. The reason I want it cold is because I want to render the fat out. The guanciale goes in to the pan.
Wielki plus, że nie dodaję żadną oliwę, żadną, żaden nic, żeby to smażyć, bo już samo guanciale ma dużo tłuszczu w sobie.
Give the garlic a crack and then put it in the pan.
A jednak! O Jezu, Jamie! Mówię, że to jest opcjonalnie. Mieliśmy nadzieję, że ty tego nie dodasz, a jednak dodałeś czosnek. Piękny czosnek, no widać, że taki ładny, kolorowy, świeżutki, no ale po kurwa mać, po co ci w carbonarze, skoro masz same pyszne składniki wysokiej jakości włoskie, no. Mamma mia. A po, przypominam, że tytuł jest How to make Classic Carbonara. Chcesz zrobić nie Classic carbonara? Zrób sobie w domu. Nie nazwaj to Classic Carbonara.
The black pepper. Get your peppercorns in a pestle and mortar.
Uuu. Pounding.
Crack it.
Bardzo dobrze to zrobił. Świeży pieprz, świeżo mielony, najwięcej aromatu, więc świetnie. To, co mnie bawi, to jest dalej to, <laughs> to jajko tutaj, co powolutku puszcza swoje płyny.
This is one of the most important little bits, and no one really does it, okay? Honestly. This is the outer skin. This is much milder. What we have here is the inside part, the peppercorn, which is hotter, perfect for a good hot carbonara.
Uuu.
The
W życiu bym tego nie zrobił, ponieważ teraz ten pieprz będzie się smażył tak w tym tłuszczu, ale jest wielkie ryzyko, że się pierwsze spali, a po drugie już guanciale ma całą na wierzchu jedną warstwę pieprzu, więc to będzie tak po prostu wciul pieprzne, za bardzo. To, co powiedział o pieprzu, że na zewnątrz jest więcej aromatów, natomiast środek jest bardziej peppery, no to to jest prawda, ale nie ma potrzeby go dodania jeszcze do tłuszczu, do guanciale, który już jest pieprzny. Tłuszcz dodajemy do masy.
eggs are really, really delicate.
Ty, całe ma jajo, podmienił.
And if you don't treat these right, you end up with stir-fried noodles, and we don't want that. I'm gonna take a bowl and I'm gonna crack the egg straight into there. And I'm just gonna add
O! Zniknęło to jajko tutaj.
O, i czysto jest.
Znik. I czysto. Ktoś mu chyba w końcu zwrócił uwagę.
that. So like twenty grams. Now we're time sensitive, so we're gonna have a little whisk up.
Jak zrobił ten krem, no to jest ten błąd, że nie dodał pieprzu do tego kremu. A tam trzeba dodać pieprz, a nie do patelni. Trochę mało jajka. Jedno to jest tak naprawdę na jedną osobę. Ale nie wiem, ile makaronu zrobił. Najlepiej się trzymać tak jedno jajko, jedna osoba. Jak już są dwie osoby, no to dwa jajka plus jedno żółtko na przykład i tak się bawić tymi, tymi proporcjami. Lepiej mieć więcej kremu niż za mało.
We've got dark guanciale. We've got the fat that's come out of it. And that's what you want.
Aha.
No i tu właśnie mamy to, o czym mówiliśmy z Maćkiem.
No, że tutaj właśnie widać, że tu jest jeden wielki kawał tłuszczu bez mięsa, więc trafimy na niego, będziemy mieli sam tłuszcz.
No.
Tutaj jest kawał mięsa, tu znowu tłuszczu.
You want attitude and color. Now, I'm gonna remove that garlic.
Bardzo dobrze, ale niepotrzebnie. W sensie bardzo dobrze, że zdjął, bo tak robimy we Włoszech, że zdejmujemy czosnek, żeby nie został do środka, żeby oddał tylko swoje aromaty. No ale jak mówiłem, przy carbonarze, no to nie dodajemy nic więcej. Tutaj, o, a, o, może, może, może.
Turn the heat off. And you're gonna drag the pasta and the water into the pan. Use the water to stop the frying. Bit of
<laughs> Fajne.
Wow!
water, bit of water,
Fajne. Bałagan robi, bo mógłby po prostu chochelką tak dodać tą wodę zamiast tak chlapać.
bit of water, bit of water. That water and the fat, that
No, Jamie, no trochę pochlapałeś tam kuchnię, ale to, co robi, jest poprawne. Jak wiecie, są różne techniki trochę robienia carbonary. Tutaj wam zostawiam link, żebyście zobaczyli nasz odcinek, gdzie robimy carbonarę na trzy sposoby. Wodę, która dolewa do carbonary, no to stworzy taką trochę emulsję, ponieważ w wodzie jest skrobia, która razem z tym tłuszczem zrobi taki leciutki, taką leciutką emulsję, czyli dobrze robi, plus obniża temperaturę makaronu i tłuszczu, co inaczej by spowodowało, że z tej masy jajecznej by wyszła jajecznica.
is what's gonna emulsify to become a creamy sauce. We're not frying anymore.
Emulsify.
Can you hear that?
Mhm.
Quiet, no frying at all. Only then can we think about adding our egg. As we toss, we add some more liquid.
Mhm. Jezu Maria. <laughs> To jest po prostu <laughs> pół wody z garnka na zewnątrz, pół do środka.
Can we think about adding?
Zobacz.
We add some more liquid.
Ale powiem szczerze, imponująco to wygląda, jak to tam przewraca tymi
Ha ha!
Jak tak robi, nie?
rzeczami.
No.
No, w sensie jak to suje tą patelnią.
To dobrze wygląda.
No moim zdaniem tak imponująco.
No.
Potrafi robić show, widać to. Tylko nie wiem, czy ten kremik mu wyszło. Bo dolewa dużo tej wody, a ta woda już nie ma szans odparować, po, ponieważ on to nie postawi z powrotem na palnik, bo inaczej mu wyjdzie jajecznica. Więc jak dla mnie jest ryzyko, że on dodaje teraz dużo tej wody, ponieważ zauważył, że ma mało jajka.
That's the cream. You
No i właśnie ta, ten cream jest bardzo wodnisty. W ogóle się nie trzyma e, tego makaronu.
get the cream through the emulsification of the cooking water and the fat and technique and timing.
Jeszcze.
So as simple as this is, it's technical. Get your friends, your family, get them around the table, glass of wine. Look at that, guys, look at that. Carbonara.
I to, że używa, to mnie najbardziej kurcze pieczone boli.
Glass of wine.
On używa metalowe szczypce do patelni teflonowej, bo wtedy jak uszkodzisz teflon, a teflon jest rakotwórczy tak na maksa, no to po prostu połykasz teflon i rakotwórczy na maksa, więc
Kurde, ja mam taką patelnię, w której trochę się oderwał teflon.
no to już do wyrzucenia.
Finish with
No nie, no widać, że ten krem jest taki wodni-, wodnisty totalnie, nie?
more pepper.
Nie jest w ogóle żółty, nie jest w ogóle taki kremowy. Nie ma coś takiego, Maciej, zobacz jaki krem. I tutaj będzie ujęcie naszego kremu, tego mm. To jest krem, moi drodzy. To jest krem.
More pepper. Wow. I'm so excited.
O.
Spaghetti
Jezu, ile pieprzu. To jest naprawdę bardzo dużo pieprzu.
carbonara with a beautiful little finishing of pecorino.
O.
Widać od razu też, że ten krem nie jest tak prawidłowo zrobiony, ponieważ gdyby był, no to by było go widać na wierzchu, bo on jest wtedy kremowy, on zostaje. A skoro jest bardzo płynny, bo dodał w ciul dużo wody, no to on poszedł cały na dno. To widać tutaj, są plamy kremu, tego jego kremu tutaj, to, a nie ma nic na wierzchu.
Come on. There's a little platter for two people. And of course, the most
Nie wiem, ja od Jamie Oliver oczekuję dużo. Dużo, bo on jest po prostu takim wielkim guru gotujący, nie? To nie jest jakimś historykiem, nie jest restauratorem, w sensie jest też restauratorem, ale głównie jest kucharzem. I jego misja jest przekazanie dobrej wiedzy, więc...
important thing when you eat pasta is don't watch it, eat it.
No, smaczne na
Znowu jestem głodna.
Ja też bym to zjadł.
pewno. Jak?
<laughs>
No, zjadłbym, nie? Ale to jest tak jak, nie wiem, tą carbonarę, co jedliśmy na nocnym markecie. Gdzie tam było
Mm.
O.
wodnisto i
Mhm.
No.
sosik był na całym dnie.
Tak.
To jest to samo bym powiedział. No zobacz.
That, my friends, is a thing of joy.
Mm. A, no lipa, lipa. Lipa, totalna lipa. Niestety Jamie Oliver nie dostaje tytuł włoskiej nonny.
A, a.
Sorry, może innym przepisem, więc zobaczymy w kolejnych odcinkach. Obejrzyj ten film, który tutaj się pojawi, bo na pewno ci się podoba. Dajcie znać w komentarzach, kogo jeszcze chcecie, żebyśmy komentowali, krytykowali z przymrużeniem oczu. Like, komentarz, subskrypcja, dzwoneczek, cukinie, grillowane i boom!